Cześć, witam na kanale PRZYCZEPIAMY się. Dzisiaj ruszamy nad jezioro Turawik koło Opola. Rok temu tam byliśmy z Julianem, więc zostawiamy dzieciaki. Mama akurat rocznicę ślubu, więc jedziemy, oglądajcie. No i zatrzymaliśmy się po piwko bezalkoholowe i Coca-Colę. O, a tutaj tak mamy załadowany nasz, nasz sprzęt. No, takie zimniutkie wziąłem. Słyszałem, że jest lepszy niż energetyk. No i rozkładamy nasz namiocik. Poprosiliśmy Państwo, pozwolili nam napompować materac. Materac już napompowany, więc kręcimy dalej. Jak to będzie? I gniazdko rozbite. Tak wygląda nasz namiocik dwuosobowy. Zawsze jakiś taki poskręcany, no ale już tak chyba już tak on ma. Ale jest mega fajny, lubimy go, więc bierzemy. Jest motocykl zabezpieczony linką, plus na koło blokada, którą polecam. I idziemy zwiedzać dalej. No i kamping Turawiak zmienił właściciela. Jest nowa, nowi właściciele. Podzielili to wszystko bardzo ładnie na, na te na parcele.
Artur.
Nie jest tak, że jak był w tamtym roku, że kto chciał, tak stawał, że jeden na drugim był rozbity.
Miejsca wypoczynkowe.
Miejsca wypoczynkowe porobili. Tutaj widzę jakąś babalę albo dom. Chodź, tu przyjdziemy. No. I tutaj wszędzie są parcele powyznaczane. O, zobaczcie, saunę zrobili. Zobacz, jaka to jest nawet prysznic.
Aha, spoko.
Sauna, prysznic dołożony, czego nie było w tamtym roku, plac zabaw. No.
Oświetlenie. Aha, i to jest.
Oświetlenie. A dodatkowo jeszcze nam się trafiło, dzisiaj mamy rocznicę, że powiedzieli, jest dzisiaj impreza na kampingu, pożegnanie lata, więc znowu będziemy tańcować albo śpiewać. Jest tak jak dasz, tylko że, że większe trochę, co nie?
To jest trójka.
No, to tutaj są.
Trójeczka.
Dasz mi kartę? Ja idę do męskiego.
A gdzie ty będziesz trzymał?
O. Gdzie? A tu jest mini. Dobra, jest Milanowskie. O, tutaj jest fajna rzecz do kiwania stóp. Jak się wchodzi, zobaczcie. Żeby nie nosić piachu. Bardzo pomysłowa rzecz. Tutaj fajne umywaleczki. Zobaczcie, co zostało dołożone. Można sobie mgiełkę puścić. Przechodzić. To już mamy, mamy jeziorko. Idziemy sobie właśnie z Agą na spacerek.
Dreptamy teraz.
A dodatkowo powiem wam, dostaliśmy zielone, dostaliśmy zielone opaski, których pójdziemy gdzieś tutaj do okolicznych barów. W jednym mamy minus chyba dziesięć procent, w drugim minus dwadzieścia procent. Patrzcie, jak się pozmieniało. Tej miejscówki w tamtym roku nie było. Patrzcie, palety poukładane, leżaczki. Można sobie normalnie siąść, piwko wypić. Turawa. Nieźle, co? A to maga. Idziemy dalej?
Śmigasz?
Patrzcie, boisko do siatkówki. Tutaj główna plaża. Idę zobaczyć na molo. Ale się pozmieniało. Rok do roku, a dosłownie miejsce, miejsce nie do poznania. O, rowerki wodne, kasa w lodach włoskich. Tak wyglądają rowerki wodne w kształcie aut, o, taksi, o, nawet łabędź jest jakiś. O, jak się to ten, jak to się huśta. Jak się to huśta. No i zobaczcie. Posterunek policji jeszcze jest, nie znieśli go. Segregacja śmieci jak najbardziej. O, jakieś food trucki podochodziły. Tego nie było. A tutaj nad nami jest park wspinaczkowy.
O, jak słyszycie, dzieciom się tak podoba, że nie chcą jechać do domu. Tu w tamtym roku, tu w tamtym roku była jakaś impreza. Lody sopelek, tutaj takie ławeczki porobione. O, plac zabaw się nie zmienił, ten był. Plac zabaw na plaży został. Idziemy zobaczyć dalej. Tu sobie można w gruchę uderzyć. O, tu jest taka też jakaś fajna knajpka. Ile tu młodzieży w ogóle? Mama, my tutaj jesteśmy jako jedni ze starszych, tu sama młodzież.
No nie, no to jest tak przy ten.
Nie, no dobra, mieszanie, mieszanie.
Tam była sama młodzież.
Burgery, widzicie, jakieś burgerki można fajne zjeść? A tutaj jest cały czas ta... To jest, to jest trasa wspinaczkowa? Park linowy, właśnie, to jest park linowy. A ja mówię trasa wspinaczkowa. Dobra. Idziemy dalej. Tam są toalety publiczne, z których można skorzystać, można się umyć. Idziemy dalej. Widzimy, widzimy następne jakieś piwko, perełka.
Ten budynek powstaje.
Tego, tego chyba z tamtego roku jeszcze nie pamiętam, żeby było. I tam jest jakiś bardzo duży dmuchaniec. Że jak Michalinka by była, to pewnie by chciała poskakać. Jej nie ma, więc nie będzie skakać. A widzicie, tak sobie do rowerkach tam wszyscy albo jeżdżą na zwykłych rowerach, albo sobie pływają. A moja Aga chodzi i pstryka zdjęcia. O, robią też warkoczyki dla dziewczynek. <laughs> Jaki bar, zaje fajny. Nie wiem, czy zaje fajny, ale taka nazwa. O. Idziemy dalej. Zobaczcie, ile rowerów. Można sobie zrobić dachowanie wymuszone z piłkami. Niezłe. Patrzcie, jaka piękna sowa. Takie wielkie oczy. Sowy są piękne, PRZYCZEPIAMY SIĘ do niej. Właśnie z Agą zaliczyliśmy pływanie. Woda cieplutka.
Idziemy teraz na jakieś zimne piwko. O! I taką mamy miejscówkę. Idę kupić piwko. I na naszą rocznicę mamy swój własny balkon, taras z widokiem na piękne jezioro. Ach, Jagoś piwko dostała. Na leżaczku sobie leży w naszej miejscówce.
Pod brzozami.
W takich miejscach można nic nie mówić. Idziemy szukać jakiegoś jedzenia. Zobaczcie, po tylu latach jeszcze się za rączki trzymamy. A żona mówi, że ma gęsią skórkę przy mnie. Więc nie kłamie. Dobrze na nią działam. A z tej strony plaży jest taka siłownia. Tam są wszystkie te plaże, co my byliśmy. A tutaj jest ten park linowy, gdzie ludzie zjeżdżają. Zobaczcie, dzieci przychodzą. Atrakcja mega, mega fajna. Na pewno przyjedziemy tu z Julianem i z Michaliną. Znaleźliśmy domek o nazwie Mundek. Mundek, pozdrawiamy cię, przyczepiamy się. Zobaczcie. Tawerna Wieloryb. Jakie, jakie świetny pomysł na huśtawki. Aga, sobie sobie wypróbujesz którąś różową dla dziewczyn. Przyutrzymuję. O, spoko. I zobacz. A tak wygląda z drugiej strony jeziorko. Ruszył tam jakiś bieg. Tutaj można też pożyczyć prawdopodobnie kajaki lub jakieś rowerki. Też jest fajnie. Po drugiej stronie jest tak ciszej, na pewno spokojniej. Idziemy zobaczyć, to podobno są makarony z krewetkami. No i tak się można osłonić przed chyba komarami. A tu mamy menu.
O, spaghetti frutti di mare.
O, zobaczcie, jak fajnie klimatycznie.
O dziesięć tysięcy drożej jak jak.
Proszę? No mówiłaś, że zimno, więc możemy tutaj sobie siąść. No. Prawdopodobnie sobie tutaj gdzieś siądziemy. A, i mamy taką miejscóweczkę. Zobaczcie. Klimaty takie nadmorskie. Zamówiliśmy sobie spaghetti z krewetkami i po piwku. Na przystawkę mamy pastę oliwkową z bagietką. Bardzo dobra. O, zobaczcie, Adze przyszedł spaghetti z frutti di mare. Wygląda wyśmienicie. Ja mam spaghetti z krewetkami. Całkiem niezłe. A, bo tu jest panieńskie.
O Jezu! My chcemy jego zabrać dzisiaj!
I tak to jest z kobietami. Jedzonko, jeżeli chodzi o owoce morza, przepyszne, gorąco polecamy. PRZYCZEPIAMY SIĘ do tego miejsca. Zobaczcie. A tam już trochę się ściemniło, zapalili.
A tu będzie impreza. To mają imprezę, widzisz też?
No, zapalili światełka i teraz to wygląda w ten sposób.
No bo ten ty.
A teraz szukamy sklepu, bo musimy sobie dziś kupić szampana albo jakieś wino musujące, żeby to uczcić naszą rocznicę.
O dwu...
Prawda?
No, o dwudziestej.
O, zobaczcie. Taką alejką sobie idziemy. Jest super.
Czemu to jest nawet?
Patrzcie. Tutaj Port Turawa. Już się zdziwiłem, a tutaj D J cały czas gra na żywo. No, zobaczcie. Możemy sobie wywijać. A tu moje kochanie.
A teraz wam pokażemy troszeczkę, jak wygląda życie nocne na kampingu. Zobaczcie, wszędzie stoliczki porozkładane. Spokój, cisza. Dzieci się bawią. Kultura. Nikt nikomu nie obliża. Jest, jest po prostu klimat. Czasami sobie tak jak my ludzie wieszają lampki.
Też wiesz.
Czasami siedzą przy grillu. Kamping to jedna wielka rodzina. Wszyscy się szanują. Jest po prostu cudownie. O, zobaczcie. Drugi dzień na polu namiotowym. Idziemy właśnie sobie śniadanko zrobić. Tutaj mamy taką fajną miejscówkę, żeby nie siedzieć koło namiotu. Ławeczki. Patrzcie, zadaszone. Jedno palenisko, gdzie można zrobić ognisko. Można się położyć na hamak. Drugie palenisko, trzecie grillów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć grillów. Jak to na kampingu często bywa, wczoraj były krewetki, owoce morza, a dzisiaj jedziemy na zupkach chińskich. Oczywiście z przepyszną kawką, mleko dwójeczka, dwa procent, ponieważ nie było trzy i pół. Już spakowani, powoli się zbieramy. Wracamy do naszych kochanych dzieci. Motorek tylko spakujemy i wyjeżdżamy. Jeszcze wam zapomniałem powiedzieć, jeżeli na tym kampingu yy, jesteście, dostajecie opaskę taką zieloną i w każdym yy, okolicznym barze macie rabat dziesięć procent na zakupione produkty.